Odkąd Maserati Levante pojawiło się na rynku w dwa tysiące szesnastym roku, wzbudziło wiele kontrowersji jako pierwszy S U V w historii tej kultowej włoskiej marki, ale przez ten czas także udowodniło swoją wartość. Wystarczyły tylko trzy lata, żeby ten samochód stał się najpopularniejszym modelem w historii Maserati, najbardziej udanym pod względem komercyjnym. W zeszłym roku tak naprawdę Maserati sprzedało więcej S U Vów niż sedanów czy modeli sportowej, co już wiele mówi o obecnej sytuacji na rynku. Przy opisie Levante pojawia się wiele naj, najpopularniejszy, najlepiej zarabiający, ale teraz jest on także najszybszy. Wyobraźcie sobie, że nowa wersja tego samochodu, Maserati Levante Trofeo, to najszybsze seryjnie produkowane Maserati w historii. Tworząc Levante Trofeo, Włosi zaczęli od tego, w czym są najlepsi, czyli dobrym wrażeniu. Do nadwozia dodali parę nowych detali wykonanych z włókna węglowego, w tym mój ulubiony szczegół, czyli dwa nowe otwory wentylacyjne na masce. No to coś, co naprawdę robi wrażenie. We wnętrzu także pojawiły się nowe materiały, także fotele o jeszcze ciekawszym wzorze, które są głębiej wyprofilowane. No na tych rzeczach Włosi się znają i tutaj rzeczywiście to przynosi fajny efekt. No ale to, co jest najważniejsze w tym samochodzie, to jednak silnik. Pod maską zagościło tutaj w końcu długo wyczekiwane, podwójnie doładowane V osiem. To silnik, który do tej pory był zarezerwowany tylko dla topowego modelu Quattroporte, ale Levante się należał po prostu jak psu zupa. I teraz w końcu on się tutaj pojawia. Tutaj generuje on aż pięćset osiemdziesiąt koni, a to przynosi naprawdę bardzo ciekawe efekty. Levante przez cały czas jest jednym z największych i najcięższych suwów na rynku. To jest naprawdę duży samochód, który waży aż dwa i dwie dziesiąte tony, a jednak tutaj jeździ po prostu jak jakieś rasowe auto sportowe. Okej, przez cały czas czuć, że to jest duży samochód. Trochę hamulce nie dają rady. Szkoda, że Włosi nie postarali się, żeby zainstalować tutaj układ ceramiczny. Twierdzą, że jest niepotrzebny. Ja twierdzę inaczej. Myślę, że bardzo by się przydał. E, <laughs> ale... Zobacz!
Pod pewnymi względami Levante Trofeo na pewno jest samochodem, który ustępuje tym nowym niemieckim suwom. Mam tutaj na myśli przede wszystkim Porsche Cayenne, ale w wielu względach jest od nich o wiele ciekawszy, jest bardziej charyzmatyczny. Tak jak wiele włoskich aut, to tak naprawdę e, <laughs> wielkie dzieło o wewnętrznych sprzecznościach. Z jednej strony mamy tutaj absolutnie genialne składniki, takie jak ten silnik, ten układ wydechowy, czy nawet ten układ przeniesienia napędu. Tak naprawdę to jest zestaw Q cztery, który znamy z Alfy Romeo. Zawieszenie jest naprawdę dużo bardziej miękko ustawione, niż bym się spodziewał, że będzie po takim samochodzie. Także skrzynia biegów nie jest aż tak dzika i ostra, jakbym się spodziewał. Jest to przez cały czas ten sam automat Z F, który znamy no, oczywiście z innych modeli Maserati, ale także i Jeepa, i Rolls-Royce'a, i wielu innych samochodów, więc jak na tak wszechstronny układ, tutaj sprawdza się on naprawdę satysfakcjonująco, choć pamiętajmy, że nie jest to przez cały czas ostatnie słowo, jeśli chodzi o zaangażowanie w prowadzeniu, co nie znaczy jednak, że jest nudno. O nie, wręcz przeciwnie. Układ kierowniczy ma naprawdę za długie przełożenie. Sama kierownica jest zresztą za duża. Co, co pokazuje jednak, że Levante nie jest do końca chyba samochodem, w którym chodzi o taką jazdę, jak ja teraz uskuteczniam. To jest samochód, który przez cały czas bardzo dobrze sprawdza się w długich trasach, który przez cały czas można spokojnie użytkować na co dzień, co dla mnie osobiście jest troszkę rozczarowujące tak naprawdę, ponieważ spodziewałem się czegoś jeszcze dzikszego, czegoś bardziej ekstremalnego. Trofeo, czyli wersja wyścigowa na tor. No to nie jest przez cały czas samochód na tor, to jest samochód na szybką, długą prostą. Szkoda, że takiej tutaj nie mam. Przede mną kilka kilometrów prostej drogi pasa startowego. Tutaj wykorzystamy funkcję Launch Control. To jest to miejsce, gdzie rzeczywiście to wyposażenie można wykorzystać. W Maserati włącza się je w dość prosty sposób. Włączamy tryb jazdy Corsa. Ok, mamy odpowiednią wysokość. Dwa razy łopatka lewa i pojawia nam się funkcja Launch Control. I jedziemy. sto na godzinę. Mamy sto pięćdziesiąt. Mamy dwieście. Okej, mamy z powrotem trzydzieści, dwadzieścia, zero. Uff.
Wiele osób twierdziło, że Levante z silnikiem V osiem będzie za ciężkie, że rozłożenie mas będzie niekorzystne. Przyznam, że ja tego tutaj nie czuję, a jednak plusów z instalacji silnika V osiem w tym samochodzie jest bardzo wiele. No przede wszystkim on jeszcze lepiej brzmi, jest jeszcze bardziej charyzmatyczny. Po drugie, moment obrotowy jest tutaj także o-, ogromny. Teraz aż od dwóch i pół tysiąca obrotów właściwie przez cały czas, zobaczcie, z każdego biegu czwarty bieg, a ja przez cały czas przyspieszam tak, że w pewien sposób nawet wgniata mnie to w fotel, więc tutaj ta elastyczność jest ogromna i to jest bardzo fajne, bo nawet nie mówię tutaj tego w kategoriach takiej dynamicznej jazdy, ale takiej codziennej, a także gdy na przykład byśmy chcieli coś Levante pociągnąć, to także jest jak najbardziej możliwe. Więc ten samochód, mimo że oczekiwałem, że będzie takim bardzo ostrym pociskiem na tor, teraz jawi mi się jako samochód dużo bardziej wszechstronny. Spodziewałem się, że będzie to taka większa Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio, a tymczasem dostałem takiego trochę bardziej egzotycznego Mercedesa G L E A M G. Muszę więc przyznać, że z ostatecznym podsumowaniem tego samochodu mam pewien problem. Z jednej strony oczekiwałem czegoś jeszcze bardziej ekstremalnego, czegoś jeszcze bardziej porywającego, ale z drugiej strony, czy ktokolwiek kupiłby suwa, który by tak rzucał po zakrętach i chciał wycisnąć jak najwięcej z każdego centymetra drogi? No nie o to w suwach chodzi. W związku z tym wydaje mi się, że Levante Trofeo to naprawdę świetny kompromis pomiędzy takim wrażeniem włoskiego superauta, a tym, co powinien S U V dawać, no nie tylko kierowcy, ale tak naprawdę całej rodzinie. Póki Ferrari nie zrobi suwa, mam nadzieję, że nigdy nie zrobi, to jest właśnie najbliższy efekt, jaki można uzyskać na drodze. Maserati Levante Trofeo, prawdziwe Ferrari wśród S U V-ów.